14 drużyn wzięło udział we Wrocławiu w turnieju eliminacyjnym Dolnośląskie EURO o Puchar Marszałka Województwa Dolnośląskiego. To już ostatnie rozgrywki przed wielkim finałem. Przez miesiąc walka o punkty trwała w dolnośląskich powiatach. Celem zabawy jest między innymi wyszukiwanie uzdolnionej młodzieży. Tak liczna frekwencja w turnieju we Wrocławiu spowodowała podział rozgrywek aż na 4 boiska. Wszystko na polach marsowych.
Fair Play Wrocław 2.
Fair Play Wrocław 2, A2.
To już fragmenty meczu grupy A. Szkoła Podstawowa 99 zmierzyła się z drużyną Fair Play 2. Do przerwy 1-0 prowadziła ekipa Fair Play.
Jest wynik 1-0.
Wygramy to.
Gramy spokojnie. Drugą połowę trwa 6 minut, więc nie podpalamy się. Szeroko od linii do linii. Nie denerwować się. Prowadzimy i tylko tak wchodzicie. Pyk. Fair play!
Wynik w tym meczu nie uległ już zmianie. To już fragmenty pojedynku grupy B Parasola Wrocław z drużyną Kolektyw 1 Radwanice. Tak pada decydująca bramka dla ekipy Parasola. Mecz kończy się zwycięstwem 2-1.
Mamy cel wygrać wszystkie mecze, starać się strzelić jak najwięcej bramek i dużo podawać.
W sumie była zacięta walka, graliśmy do końca. Mi się podobała, ale jednak silny rywal był.
Jak się zaczęła twoja przygoda z piłką nożną?
Najpierw chodziłem z tatą na boiska, trenowaliśmy, strzelałem tacie bramki. No i tak dowiedziałem się od kolegów, że jest taka piłka nożna w Radwanicach i poszłem. I tak się zaczęło teraz. Zostałem kapitanem.
Aspiracje do triumfu w grupie B zgłosiła też Szkoła Podstawowa 39. W oglądanym meczu 4-0 ograła Szkołę Podstawową 83.
Super, super! Super było, chłopaki. Bardzo fajnie. Podziękujcie, podziękujcie, super było. Super, brawo. To są dzieci, które uczestniczą na zajęciach WF-u w grupach koedukacyjnych z dziewczynkami i niekoniecznie dziewczynki chcą realizować się w piłce nożnej, także trzeba to pogodzić, chęci chłopców z aspiracjami dziewcząt.
Czyli to jest taka selekcja uczniów, którzy jeszcze trenują w klubach.
Którzy dodatkowo trenują w klubach, tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
Najlepsi z najlepszych.
Kwiat <laughs> szkoły. Pomachać możecie. <laughs>
W bezpośrednim pojedynku Parasola ze Szkołą Podstawową 39 lepszy okazał się jednak Parasol. Strzelał kolejne bramki i pewnie prowadził.
Chłopaki, słuchajcie mnie. Grajcie szeroko, jak najszerzej w ataku, rozciągnąć ich i do środka zagranie i strzał. Uderzać jak najwięcej.
Parasol Wrocław wygrał ostatecznie 6-2 i zajął pierwsze miejsce w grupie B. Do półfinału awansowały też drużyny Fair Play 2, Wratislavii i UKS Trik Sołtysowice. Slawią długo było 1-1. Ostatecznie 2-1 wygrał Fair Play i awansował do finału turnieju rozgrywanego na polach marsowych.
Graliśmy z dobrą drużyną, no ale jakoś daliśmy sobie radę.
Spodziewaliście się, że dojdziecie do finału?
Tak, myśleliśmy, bo wygrywaliśmy wszystkie mecze na początku, więc myśleliśmy, że dalej już pójdzie dobrze.
W drugim półfinale UKS Trik Sołtysowice długo stawiał opór Parasolowi. Wreszcie rozwiązał się worek z golami. 4-0 wygrał Parasol, ale brawa należą się też przegranym.
No trochę żal, że nie w finale, to też dobrze, że gramy o trzecie miejsce.
Mecz o pierwsze miejsce dla Parasola Wrocław. Parasol zagra też w wielkim finale, który zostanie rozegrany 5 maja na Stadionie Śląska przy ulicy Oporowskiej.
Na raz, na dwa, Parasol dzisiaj gra! Na trzy, na cztery, to nie są już bajery! Na pięć, na sześć, śpiewamy Jezu cześć! Ole, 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 ole!
Program współfinansowany przez sponsora audycji Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego. Sponsorem programu jest Dolnośląski Związek Piłki Nożnej, organizator Dolnośląskiego Euro 2012.